W bagażniku mamy mieć płyn do spryskiwaczy. Mandat podobno 500 zł. Ciekawi mnie, czy jest napisane, ile tego płynu mamy wozić. Jak ktoś wie, zna ten przepis, prosiłbym tam w komentarzu się wypowiedzieć. No, a my ogólnie stracili laptopa. Laptop dopiero jest zakupywany przeze mnie, dlatego być może w piątek nie będzie filmu. To oczywiście twoje auto, nie? Tu nam już docieka olej. Pokapuje. Mechanicy mówią, że jak już zaczyna kapać, to zakręcają od razu korek. My jeszcze chwilę poczekamy. Osłony półosi, osłony przegubów dobre. Zawieszenie posprawdzałem. <laughs> Na tyle, ile mogę oczywiście, nie? Nie widzę żadnych luzów na kole, poszarpałem kołami. Sprężyny posprawdzałem. Dobre, z amortyzatorów nie ma wycieków, zarówno przód, jak i tył. Troszkę zaczyna mu się tutaj korozja. Troszkę. Tego oczywiście nie chcę robić, ale można już powoli po prostu pomyśleć o doczyszczeniu i zakonserwowaniu tego w jakiś tam sposób. Miska i blok umyte. Kurde, a ja powiedziałem, że w jeden dzień się wyrobię. A tu tyle wachy, że <laughs> nie zdążę tego spuścić. <laughs> Przebieg taki jest. Ta obudowa silnika się bardzo trzęsie, jak pracuje silnik. Taką gąbeczkę podłożymy tutaj z tej strony. Rozciąłem filtr oleju. No i troszkę opiłków w nim jest. Tutaj są, tak, tu i tu, nie wiem, czy widzisz w tym miejscu. Dalej jedziemy. Tu się coś świeci. Nie wiem, czy zobaczysz. Tutaj coś jest.
Tutaj. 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 Dwie, trzy sztuki. Tutaj. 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 No troszkę opiłków żelaza, troszkę opiłków jest, no. Gorszą informacją jest filtr paliwa. Filtr paliwa jest czarny. O czym to świadczy? Puszcza uszczelnienie na pompie wakuum. Miałem taki przypadek. Dlatego pompa wakuum jest do roboty, do regeneracji, do wymiany. Dokładnie w tym momencie trwa ozonowanie. Tamto niebieskie. Jebie tym ozonem jak nie wiem. Nagrywam, więc tu żeby na mnie nie było. Dzień dobry, dobry wieczór. <laughs> Możesz. <laughs> Dzień dobry, dobry wieczór. Tu żeby na mnie nie było. Auto mamy świeżo po serwisie. Seata przyjechało do nas. Za drogie mają usługi, albo nie wiem, albo chcą naciągnąć. Przyjechało prosto do nas, zaraz wytłumaczę, o co chodzi. Tutaj to pokazuję. Tutaj jest uwalone, ja jeszcze nie podnosiłem samochodu. Urwane, żeby na mnie nie było, to od razu pokazuję. Auto nie przechodzi przeglądu ze względu na tą tylną tuleję. Wszystko sztywne. Ja wam tu pokażę. W tym dokładnie miejscu jest delikatne pęknięcie. No i co? Przez to nie przeszedł przeglądu. To jest jakaś abstrakcja. Oczywiście auto było na serwisie. Auto jest po serwisie, świeżuteńko. Powiedzieli za to 1500 zł. Gdzie tuleja ta kosztuje z Landfordera kosztuje 30 zł. Dokładnie 27. No absurd. Ja to przepuszczam. Ja nie chcę tego robić. Znaczy nie, że nie chcę, tylko uważam, że to jest dobre. To jest wymiana dobrego na dobre, więc Więc tego nie robię. Wymiana alternatora Fabii nie należy do przyjemnych, chociażby i dlatego, że pada deszcz. Jak zwykle na pokładzie Grzesiu, jak tu pokazać tak o twoje auto, tak pokażę. Twoje auto, Grzesiu, jak zwykle na pokładzie. Do wymiany potrzebujemy wykręcić rolkę napinającą. Rolka napinająca ma lewy gwint. Taka niespodzianka. Do tego potrzebujemy tutaj, jak jest osłona termiczna katalizatora, tam jest śrubka na klucz 8, przewody trzyma śrubka na klucz 8, no i na klucz 13 trzyma ją dwie śruby alternator. Do tego jeszcze wszystkiego tu rozstaw jest dobry, a na dole jest za szerokie to mocowanie, dlatego dali tulejkę, żebyście jej nie zgubili, tak tylko mówię. 14,2 do 14,4 ma być. Jest tyle. Twój silnik ma, no nie wiem jak nazwę, wypociny, drobne takie wycieki, wypociny. Dobrze ty wiesz, bo o tym rozmawialiśmy. Dlatego też trzeba pilnować oleju. Oleju jest poniżej minimum. Prosimy sobie uzupełnić. Tak jak mówiłem, umyty, posprzątany, gotowy do odbioru. Jadę go zaraz zawieźć Magdzie. Jeżeli chodzi o to wycieraczkę, bo ona tu rysuje po prostu karoserię, nie? To wziąłem to, przykleiłem na jakiś tam silikon, nie dotykać przez tydzień. Jeszcze tak informacyjnie pokażę Ci, że ja pierdołami się nie zajmuję, nie? Tylko poważne rzeczy <laughs> tutaj w aucie lecą. Wymieniam uszczelniacze zaworowe. Ale to tam Cię średnio interesuje. Interesuje Cię ten Twój alternator. To jest ten Twój alternator, który był w aucie. Ja go włożę do auta. Jest duża szansa, że po prostu... Gdzie to widać? Że po prostu cieknie po nim olej. I dlatego on się... No jest taka duża szansa. Te, co mówiłem, że trzeba wcisnąć, to jest jedno. Wkręcamy tutaj śrubę i pobijamy tu młoteczkiem, opierając, <laughs> żeby się nie złamało mocowanie. I wybijamy troszeczkę tą tulejkę stalową z tego aluminium. <laughs> To jest trochę takie kontrowersyjne, ale aluminium, metal, wiesz o co chodzi? I to samo robimy tutaj. I dopiero możemy go zamontować. I jeszcze Ci chciałem pokazać, że... Ale tego już chyba nie będzie. O, widzisz, tutaj dokładnie. Ta jest przygięta, ta rolka, i dlatego wymieniłem ją z twojego alternatora zamieniłem, bo po prostu ta miała wybicie. Targówa. Tu są takie jakby Złom, nie złom, nie wiem jak to nazywać, no takie starocie, o, starocie tutaj są. Tam gdzie pokazałem, a tam gdzie idziemy jest targówa. Kupiłem klucz 41 do sworznia wahacza do Peugeota 307 SW. Peugeot 307 SW. Wymieniamy sworzeń wahacza. I żeby <laughs> wymienić ten sworzeń wahacza, to musiałem sobie kluczyk kupić, bo ten, jak dojdzie tutaj, to nie ma już gdzie kwadrata założyć. <laughs> Taka akcja. Jeżeli chodzi o wymianę sworznia wahacza, to powiem szczerze, że nigdy tak ciężko jeszcze nie miałem. Jeszcze tak ciężko nigdy nie miałem. Są sworznie, które trzeba nity ściąć, żeby móc wymienić ten sworzeń, albo oczywiście wymienić wahacz. Ale to, co się działo tutaj, to jest jakaś abstrakcja. Ścinałem to. Młotek i przecinak. Odkręciło się jakieś dwa obroty. I nie chciało dalej iść, w sensie nie chciało dalej iść. No po prostu nie było już ciała, mięsa, gdzie przecinaka po prostu zaczepić. Postanowiłem to przyspawać do jakiegoś płaskowniczka i odkręcić. Przysięgam wam, tak ciężko sworzeń wahacza jeszcze nie miałem. Nigdy, nigdy w życiu nie miałem tak wymienić. Łącznik pionowy stabilizatora to jest to. Tutaj nowa śrubka. Tu widać, że to nowe. Z drugiej strony musisz mi wierzyć, że jest wymieniony, ale mam dwie sztuki starych. I sworzeń wahacza. Czy go widać, że jest nowy? Widać, że jest nowy. Wymieniony. Myślę, że około 20 auto będzie gotowe do odbioru. Oczywiście, jeżeli się nic nie popsuje podczas <laughs> montażu koła. Jutro gotowe będzie do odbioru. Piątek, piąteczek, piątunio. Niestety nie ma filmu, bo nie mam laptopa. Bo kupiłem, ale 8 dni trzeba czekać na niego. Tak mi załatwił właśnie kolega. Najlepszy, że muszę czekać 8 dni. <laughs> Ale proszę, nie pokażę w czym, ale nalewamy sobie Cerateka. Dobra, muszę mieć dwie ręce, żeby nalać Cerateka, bo to się rusza wszystko. Uwierzcie mi, że go wlewam, jest pełny. Przed użyciem dobrze wstrząsnąć. A z ładowarki boję się korzystać, bo ona miga, jarzy się, cudawianki się z nią dzieją.
A tak jak się podepnie, to ma być przecież na zielono się świecić. Gaśnie i też miga. Pani Aniu, tu zadałem pytanie. Ten chód, jak tam się tą wysokość zmienia tej prędkości w chudzie, nie? Chód, czyli wyświetlacz przezierny. Przed lewym kolanem masz taki ala schowek. Otwórz go i strzałeczkami góra-dół ustawiasz sobie wysokość. Tego właśnie nie lubię przy dużych projektach. Nie liczę normaliów, jakichś tam pierdół, które zużyłem swoich. Mieliśmy się zmieścić w pierwszej wersji w 2,5 tysiąca złotych. Niestety w tej kwocie żeśmy się nie zmieścili. Natomiast nie stresuj się. Przyjedziesz, pogadamy, będzie się podobało, ustalimy jakąś kwotę we dwóch. No i nie będzie źle. Dzień dobry, dobry wieczór. Dzisiaj z auta. Z nami Peugeot 508 w max wypasie. Kurde, radio jest. <laughs> Ja go kurde nie umiem wyłączać. Trzeszczy coś. Nie działają czujniki parkowania. Kurde, coś tam się jeszcze dzieje, nie? I do wymiany mamy prowadnicę, szyby, prawy tył. To jest dobre. Pisze, że radio jest wyłączone, a radio przecież gra. Jak zgasimy auto, to radio gasło od razu, a teraz jeszcze, kurde, chodzi. Zanim klienta 3 sekundy, potem 15, no ale tak z 20 sekund chodziło jeszcze radio. Peugeot 508. Dostaliśmy takiego. <laughs> Znaczy zdjąłem sobie jeszcze gąbkę, bo jest mi prościej. Rozebranego żeśmy dostali. Szyba opadła. No poglądajmy sobie, tu widzę kołeczek wyszedł. <laughs> Tutaj widzę, że jakieś coś tam było celowane śrubokręcikiem. Ten jest połamany. Ten jest połamany. I ten jest połamany. Prowadnica. Prowadnicę kupiliśmy z zamiennika. Takie coś, takie numery.
No z oryginału kosztowała, żeby was nie skłamać, 1500, 1550 zł. Taka jakaś kwota mi się tam przypomina, bo 4 dni temu to. No co my <laughs> będziemy dalej odkręcać, no. Kurde, tutaj jest jakaś śrubka. To było już tak odchylone. Tu jest jakaś śrubka. Z tego sobie chyba zobaczymy, gdzie tu jakieś śrubki. Odkręcimy, to musimy wypiąć tą kostkę. <laughs> Tutaj spięte jest trytką. Czyli mamy jedną próbę. <laughs> Jedną próbę założenia. Może się nie udać. Będziemy robili wszystko, żeby się udało. Ten. Robimy co? <laughs> Wykręcę. Może to pokażę dalej. Są jakieś tam drobne zmiany. No ale niby to samo. <laughs> Tutaj jest tak wyprofilowane. O, tu taką rureczkę dali. Wygląda na to, że jest to samo. Montujemy, zamontujemy sobie najpierw silnik. <laughs> Do silnika mamy jakieś tam inne śrubki. O, tu są. Popsikaliśmy sobie tutaj białym smarem i zakładamy silnik. Kołeczki uzupełniłem wszędzie. Zakładamy tapicerkę, ale chyba to <laughs> mamy do podpięcia, my tego nie wypinali. A do tego wszystkiego jeszcze musimy chyba wyjąć te przełączniki, <laughs> żeby to założyć. Podczepiliśmy sobie tu kabelki. Tego nie było. Dołożyliśmy takiej blaszki. Dobra, już chyba wszystko. Skręcamy. Jeszcze śrubki takiej nie mamy na Torxa T30. Taką żeśmy znaleźli. Też na Torxa T30. Taki żarcik sytuacyjny. Bulbulator się popsuł. <laughs> Bulbulator. A w tym aucie, znaczy on kosztuje 500 zł, nie? A w tym aucie są dwa. No, ale tak poważnie do rzeczy. Prawej podświetlenia tablicy rejestracyjnej nie ma światła. Jeżeli chodzi o drzwi, złożone działają. Brakowało śrubek, kołków, połamane, uzupełnione wszystko. Jeżeli chodzi o te trzaski, zwarcie było usunięte. Tutaj, <laughs> niech sobie pani wyobrazi, że jakiś czarny pazur robił wymianę oleju. 287 tysięcy, 287 tysięcy, a 302 ma mieć robione, nie? I jakby nie było, Ma 302. No, ale ja nie mam podnośnika na chwilę obecną, żeby to pani zrobić, to się tam jakoś umówimy. Zostało odkurzyć, umyć i w zasadzie do 2 godzin będzie gotowy do odbioru. Zła informacja jest taka, że niestety, ale <laughs> dzisiaj pani dobrze wie, że jest weekend, nie? I ja już nie mogę prowadzić, że tak powiem. Tam proszę zadzwonić, dzwonimy się, to ustalimy tam jakieś szczegóły. Resztę świateł ma, płyny posprawdzane to ma, na równym się sprawdzi, jak będzie olej wymieniany, pouzupełnia. No tyle. Resztę świateł ma, płyny posprawdzałem ma, olej ma, więc pouzupełnia się to wszystko, jak będzie na wymianie oleju, filtrów.